Na wyspie Benbecula Archie Campbell i jego sąsiad Donald Innes spędzają dzień na wrzosowisku, kopiąc torf.
Ceart, glè mhath.
Zaczynają od oczyszczenia wierzchniej warstwy łopatami. W ten sposób odsłania się wał torfu gotowy do wycinania. Archie wydobywa pierwszy wycinek, wciąż jeszcze posługując się łopatą. Następnie, mając już więcej miejsca do pracy, zamienia łopatę na nóż do krojenia torfu i zaczyna prawdziwe kopanie torfu. Do Donalda należy składowanie wyciętego torfu. Rzuca się go na ziemię. Poleży tam trochę, aż wyschnie. W miarę jak się posuwają naprzód, ślady pozostawione przez nóż na szczycie wału są coraz wyraźniejsze. Po jakimś czasie wchodzą w rytm pracy i zaczynają kopać w szybszym tempie.
Just, that's it. Well,
Track that finishes.
Po pracowitym poranku nadchodzi pora przerwy obiadowej, okazja, żeby coś zjeść, napić się, odpocząć.
Like the shape of an old but the colour of it, so it was too big to
To także pora na dzielenie się nowinami i snucie opowieści. Kopanie torfu jest czymś więcej niż pracą fizyczną, to także forma życia towarzyskiego. Po południu Donald zabiera się za kopanie, a Archie zbiera.
Doing the one rather than doing a class as such.
Aye.
Kiedy dochodzą do końca wału, który na samym początku oczyścili rano, nie kończą dziennej pracy, ukończyli dopiero pierwszy poziom. Teraz muszą wrócić do miejsca, w którym zaczęli, i odkopać drugi poziom.
Tym razem zamiast składować torf na ziemi do wyschnięcia, Archie buduje z niego mur. W murze pozostawia otwory, aby wiatr mógł przez niego przewiewać i pomagać w suszeniu. Wreszcie pod koniec pierwszego dnia Archie pokazuje Donaldowi, jak robić małe sterty lub ruan z leżącego na ziemi torfu, znów po to, żeby lepiej schły.
Aiteach, aiteach car an fliuch agus mar sin. Agus nó sin cuideach fer is gach fad is gach ceann cuideach. Mar sin. Mar sin agus nó sin fer eile ar a mhullach. Mar sin. Sin agat, sin agat ruan agus gheibh an gaoth é.
Wróci za kilka tygodni, aby wykonać więcej pracy. Gdy praca pierwszego dnia dobiegła końca, Donald i Archie wracają z wrzosowiska do domu. Po paru tygodniach torf trochę wysechł. Archie wraca, aby zbudować więcej małych stert, czyli ruań.
Fer is gach taobh agus fer is gach ceann.
Torf utracił wiele wody i łatwiej go teraz utrzymać. Na tym etapie nie ma potrzeby przenosić torfu, z którego zrobiony jest mur, lecz mimo to jest mnóstwo pracy z budowaniem małych stert z torfu leżącego na ziemi. Następnym etapem będzie przeniesienie wszystkiego z wrzosowiska do domu. Potrzebny będzie traktor z przyczepą. Ogólnie biorąc, zebranie i dostarczenie do domu opału na cały rok zabiera sporo czasu. Jednak w mroźny, zimowy dzień, później, w trakcie roku, Archie uważa, że to był czas dobrze spędzony.
Na maith.